Hej!
Hej, wędrowcze! Widziałem, że podróżujesz sam. Podróżowanie samemu jest niebezpieczne. Pomogę ci. Bez obaw.
Przyda mi się towarzysz.
O, jak miło! Będę twoją tarczą. Kiedy będziemy z kimś walczyć? Walki są proste i przyjemne, wiesz? Powiedz mi, jak udało ci się tutaj trafić? Chociaż lepiej mi nie mów. Sam się domyślę.
Możesz być cicho przez moment?
Cisza? Tak, ja też bardzo lubię ciszę. Cześć, Marvin!
Przymkniesz się w końcu?
Ja? Co? Dlaczego? Przecież jestem garnek. Garnek pełen zabawy.
Raczej pełen gówna.
Co? Jak możesz tak mówić? Zniszczę cię!
Porozwalają sobie łby.
Aaaa!
Mądra decyzja.